Smętarz dla zwierząt 2 to była oczywiście tylko kwestia czasu, bo skoro pierwsza część zarobiła pięciokrotność swojego budżetu, wielki hit, więc no oczywiście, że trzeba było nakręcić jak najbardziej dwójkę. Studio chciało w miarę szybko to zmonetyzować i akurat nie ma się co dziwić, bo biorąc pod uwagę, że lata, końcówka 80., początek lat 90. to rzeczywiście jest ogromna ilość produkcji na podstawie twórczości Stephena Kinga, więc stwierdzono, jak najbardziej będziemy robić dwójeczkę, bo musimy, bo chcemy, bo możemy. I tutaj już była zagwozdka, ale zanim oczywiście powiem o tym, co się podziało, tylko zarysuję fabułę. Mija kilka lat, do właśnie naszego pięknego, ulubionego miasta przyjeżdża ojciec z synem, postanawiają sobie troszeczkę zwolnić, troszeczkę, że tak powiem, życie inaczej poukładać. No i okej, wszystko niby jest w porządku, no ale, oczywiście, że ale, jest kolega Jason McGuire w roli oczywiście Drew Gilberta, jego piesek umiera, chowają go na cmentarzu właściwie. Oczywiście on wraca, no i wiemy oczywiście, co się może wydarzyć, no to nie trzeba tutaj rzeczywiście nikomu nic mówić, więcej nie będę zdradzał. Ale pierwotny koncept w ogóle był całkowicie inny, ponieważ pani reżyser jedynki oraz dwójki, Mary Lambert, stwierdziła, że jej pierwotna koncepcja filmu zakładała, że Ellie Creed będzie główną postacią, jedyną ocalałą z pierwszego filmu. No bo rzeczywiście taki był koncept. Jednak Paramount Pictures nie było pewne, czy główna bohaterka, czyli nastolatka, będzie w stanie udźwignąć tę historię. No akurat nie chodziło tak naprawdę o historię, tylko i wyłącznie o to, czy się kasa zwróci. Więc stwierdzono, że idealnym przykładem, idealnym chyba kandydatem do tej roli będzie 13-letni Edward Furlong, zresztą widzisz go na miniaturze, i został on obsadzony w tejże roli, bo dopiero co wystąpił w drugiej części Terminatora, czyli Terminator 2 Dzień Sądu. No i stwierdzono, ok, będzie super, będzie świetnie, to on, jak on się pojawi, to będzie już dobrze. Więc problem jest jak dla mnie ten wielki, że ten film z jedynką ma bardzo niewiele wspólnego. Ok, bo są rzeczywiście rzeczy, które tam się gdzieś pojawiają, bo tam wiesz, nagle przebiegają albo przejeżdżają rowerami i tutaj mamy dom, i napisane jest Creed, więc wiemy, że to ten domek, co nie, i tak dalej. Ale same takie nawiązania, no to widać, bezczelnie widać, że ten rzeczywiście film jest tylko i wyłącznie zrobiony po to, żeby odciąć kupon, żeby to była kolejna kontynuacja, żeby to był po prostu tylko i wyłącznie pieniądzur, a nie żadne budowanie uniwersum. No ale akurat wtedy uniwersum chyba poza Kevinem Smithem chyba nikt nie myślał, no ale to jest jak najbardziej inna sprawa. W każdym razie mam dużą zagwozdkę z tym, ponieważ oczywiście mamy samych nowych bohaterów, więc tak na dobrą sprawę można tutaj to potraktować w ten sposób. Ale tak, no jest ten nasz Edward Furlong z ojcem, w roli ojca w ogóle Anthony Edwards, też kojarzyć go zapewne możesz z serialu ER, czyli Ostry Dyżur, taki był polski tytuł, więc rzeczywiście on się pojawia. Pojawia się Clancy Brown i pamiętaj, to są lata 90., więc albo wiadomo było, że W rolę antagonisty wcieli się Gary Oldman, albo będzie to właśnie Clancy Brown, albo Dennis Hopper, bo ci trzej panowie najczęściej występowali właśnie w rolach antagonistów. Wystarczy przypomnieć oczywiście Nieśmiertelnego, wystarczy przypomnieć chociażby Zieloną Milę, ale to już kilka lat później. Więc mamy nowe postacie. Oczywiście one są nakreślone dosyć topornie, trzeba byłoby rzeczywiście powiedzieć, bo tak, no Edward Furlong, nowy chłopak w mieście, w małym miasteczku, no tutaj matka z Hollywood, prawda, która nie żyje, bo w ogóle film zaczyna się na planie filmowym, nomen omen, więc rzeczywiście tutaj zatargi są z gówniarzami ze szkoły, z liceum, jak zwał, tak zwał. Ojciec też, powiedzmy, no niespecjalnie jest ogarnięty, bo niby jest lekarzem, niby rzeczywiście ogarnia, to prawda, nie tyle lekarz, co weterynarz, ale ogarnia niby wszystko, ale zbyt wiele rzeczy tutaj się nie zgadza, bo wiesz, w pewnym momencie okazuje się nagle, że syn nie wrócił do domu po szkole, coś tam się rzeczywiście podziało, no i potem wraca ten syn, a ojciec: gdzie byłeś? Martwiłem się cały czas o ciebie, normalnie od zmysłów odchodzę, nie wiem, co się dzieje. Ja mówię, człowiek, jak odchodzisz od zmysłów, to robisz coś, biegasz. Potem jest scena bodajże kilkanaście minut później, podobnie akurat tutaj jest akcja z psem, też bardzo byłem tym zestresowany. W ogóle facet totalnie, no nie jest to dobrze rzeczywiście zrobione, nie jest to dobrze napisane, więc te postacie mnie nie urzekają. Clancy Brown to jest troszkę inna sprawa, ponieważ on gra, no świetnie, wciela się w rolę Buca. Akurat tutaj jest dobry, aczkolwiek on ma doświadczenie wieloletnie i to nie tylko rzeczywiście w filmach, ale też również głosowo w animacji, przecież to jest słynny Lex Luthor. No ale tutaj gra policjanta, który ma swoją, powiedzmy, farmę królików, to może zbyt buńczuczne słowo, ale ma swoje króliki, hoduje sobie. No i rzeczywiście jest twardym skurczybykiem, jest ojczymem właśnie Drew Gilberta, który ma pieska Zowie, bardzo pięknie się rzeczywiście nazywa. No ale w tym filmie zbyt wiele się rzeczy nie zgadza, bo mamy tego, powiedzmy, złola, ale wiadomo i tak, że ktoś inny musi się pojawić w roli antagonistów, bo co mi się... Oczekiwałem na to, wiesz, w jedynce tego nie było w ogóle, bo zostało to wycięte, niestety nie powiedziano więcej odnośnie tego całego bóstwa indiańskiego, które tam jest, odnośnie tego, jak to wygląda z tym cmentarzem właściwie. No ale rzeczywiście jakoś tak się nie upiekło i tutaj też nie ma. I jest kilka rzeczy, które mi się bardzo nie spinają, jak na przykład w pewnym momencie, i uwaga, będę zdradzał fabułę, no bo oczywiście, że tak, to jest film sprzed ponad 30 lat. W pewnym momencie, kiedy na przykład no, ten policjant umiera, Panowie, no to duże, głupie słowo, chłopaki, tak? Chłopaki go stwierdzają, no to trzeba go pochować, żeby wrócił z martwych. On wraca z martwych, no oczywiście jest jeszcze większym osłem niż był wcześniej, rzeczywiście jest jeszcze większym skurczybykiem, idiotą. No i motyw jest taki, że nagle wchodzimy gdzieś tam do pomieszczenia i jest krzyż odwrócony. Ja mówię, no zaraz, zaraz, zaraz. No bo albo tu mamy Indian, mamy tę całą klątwę, no nieważne jak zwał, tak zwał, albo mamy tutaj diaboła i mamy no, odwrócony krzyż, więc wiadomo, co to skutkuje. I problem jest w tym, że sama chyba pani reżyser nie bardzo wiedziała, dokąd podążyć, wiesz? Bo to, że na przykład, jak mówiłem, czy miała być Ellie Creed, ale studio stwierdziło, nie, my chcemy Furlonga, bo będzie rzeczywiście większa szansa na zarobienie pieniędzy. Przepisano praktycznie rzecz biorąc cały scenariusz i widać, że to było robione na prędce, bo chyba komuś nie przyszło do głowy, żeby sprawdzić, ty, a co tam się może wydarzyć rzeczywiście, jak to może wyglądać, bo no nie jest to rzeczywiście świetna, świetna sprawa. Oczywiście tutaj mam oczywiście ciekawostki, więc tym się troszkę będę posiłkował, no ale wydaje mi się, że fabularnie no to jest to niemalże 1 do 1, tak? No wiadomo, że mamy zwierzaka, który sobie umiera i tak dalej. I ja też nie oczekiwałem nie wiadomo czego, żebym był dobrze zrozumiany. To nie jest nagle tak, że o, będzie super, będzie się działo, dowiemy się. No nie, no, po prostu chciałem rzeczywiście jakiejś w miarę sensownej fabuły, żeby to rzeczywiście jakoś dobrze, fajnie, sensownie, ciekawie, interesująco wyglądało, a tutaj no nie wygląda to rzeczywiście fabularnie bardzo fajnie, więc jest bardzo, niestety bardzo, bardzo jest źle. Zakończenie w ogóle jest totalnie beznadziejne, zakończenie jest totalnie głupie, nie powiem jakie, musisz sobie sam ewentualnie sprawdzić, ale zbyt wiele rzeczy w tym filmie fabularnie się nie zgadza, wiesz? Bo niby sama pani reżyser powiedziała tak, bo ja chciałem to, co oni robią, jak tam na przykład zakopują tego policjanta, żeby powrócił, że nastolatki są głupie, że głupie są po prostu i tak dalej. No ale tak sobie z drugiej strony myślę, że rzeczywiście nastolatki są głupie, ten policjant nie żyje, no ale jeżeli mamy Drew Gilberta, którego ojczym jest policjantem, jest wredny dla niego i po prostu cały czas go tam strofuje i naparza i jest zły, psa mu dopiero przecież co zabił, no to po jaką cholerę oni stwierdzają, ok, to będzie świetna sprawa, żeby rzeczywiście tego ojca, ten ojciec, ojczym, żeby powrócił, żeby to była dobra, no nie, no nie, no. Więc takie wytłumaczenie na zasadzie, no bo chłopaki są głupie i po prostu chciałem to pokazać, no nie, tutaj mamy ultra debili, chyba że rzeczywiście nastolatek amerykański, co już niejednokrotnie widzieliśmy w filmach, to jest inna, naprawdę to jest inna odmiana człowieka, to jest inny gatunek, no może rzeczywiście tak jest, nie? Może te nastolatki są totalnymi debilami, no ale jeżeli tak, no to w tym momencie nie robimy <laughs> takiego horroru, tylko robimy coś innego. W ogóle Jason Maguire, który wcielił się w rolę Drew Gilberta, tego, który ma oczywiście tego pieska Zowie, tutaj widzisz go z tyłu Oto jest ten chłopak, ten chłopak tutaj, proszę bardzo. Był bardzo nieśmiały i bojaźliwy i nie bardzo chciał zagrać w tym filmie, ponieważ grał tylko w sztukach szkolnych i nigdy nie miał żadnego innego doświadczenia. No i tutaj był wielki klops. No skoro masz klops taki, no to po co bierzesz takiego chłopaka do głównej obsady? No ale to już, jak już mówiłem, w tym filmie wiele się rzeczy nie zgadza. Ale kiedy poznał 14-letniego Edwarda Furlonga, który gra Jeffa Matthewsa i zagrał w Terminatorze 2, natychmiast się zaprzyjaźnili i rzeczywiście było już wszystko w porządku. No więc rzeczywiście ta obsada jakoś, chciałem powiedzieć, domaga. No nie, niestety, kuleje. Kuleje tutaj cały czas, bo Furlong, tak, o ile się nadawał świetnie na Johna Connora, no to po prostu, wiesz, wiadomo, jest klasyk, no to widać, że rzeczywiście nie do końca tutaj się odnalazł, widać, że rzeczywiście tutaj jest nie specjalnie. Zresztą nasz kolega też niekoniecznie. Ogólnie dzieciaki w tym filmie, i to nie tylko rzeczywiście oni tutaj, ale też ten chuligan, ten bandyta, który dokucza właśnie naszemu bohaterowi, no też nie jest geniusz, on w ogóle sam wygląda, słuchaj, on wygląda mniej więcej taki zarost ma jak ja, wygląda, jakby ten facet miał z 30 lat, w ogóle tak naprawdę mam IMDb włączone i ciekaw jestem, czy jest informacja na temat tego, ile miał wtedy lat w momencie kręcenia tego filmu. Na pewno to gdzieś powinno tutaj być rzeczywiście pokazane. No to był film 92 rok, tak? 92 rok, a chłopak się urodził kiedy? No dawaj, urodził się w 74, czyli miał prawie 20 lat. No więc rzeczywiście nie zrobili tego najlepiej, nie zrobili tego najciekawiej, nie pokazali tego w sposób sensowny. Jeżeli chodzi o aktorów dorosłych, no to tutaj rzeczywiście już jest dużo lepiej. No widać, jak mówię, ten Clancy Brown świetnie się wcielił w rolę. To też nie jest tak, że te wszystkie rzeczy, o których mówiłem, o patrz, ale on to źle zrobił. No nie, no taki był scenariusz, taki był pomysł pani reżyser, taki był scenariusz i pomysł studia, więc rzeczywiście to akurat nie można było tego poprowadzić inaczej. Tak aktor gra, jak mu reżyser mówi, więc jest w porządku. To, że ma postać taką czy a nie inną, no to w tej roli się świetnie sprawdza. Czego nie można powiedzieć o Anthony Edwardsie. No rzeczywiście w roli ojca i no bzdura, totalna, totalna bzdura, ale z drugiej strony tak też pani reżyser wymaga, bo wiesz, no to jest na takiej zasadzie, że jak na planie jesteśmy i aktor to zagra w ten sposób, jeżeli się panu reżyserowi nie podoba, to mówi nie, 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 zrobimy inaczej, tym bardziej, że przecież wcześniej są próby. Tutaj akurat to rzeczywiście musiało się pani podobać, no i chyba rzeczywiście nie było to dobrze zrobione, więc aktorsko, no tak, jakoś tam gdzieś powiedzmy może być też, pamiętaj, to jest oczywiście horror, to jest horror i ja nie wymagam od tego, żeby nie wiadomo było co pięknego, super świetnego, żeby to rzeczywiście miało wszystko ręce i nogi, a jeżeli mamy już scenariusz, który nie ma jak najbardziej, nie składa się w całość, no to rzeczywiście wtedy jest już bardzo ciężko i może być I może być już bardzo, bardzo źle. Natomiast film, chociaż w sumie jeszcze nie. Muszę jeszcze powiedzieć oczywiście o aktorach zwierzęcych, bo rzeczywiście, no, skoro cmentarz dla zwierząt, no to tutaj tak jest. Jest taka jedna bardzo fajna scena, bo technicznie ten rzeczywiście film dojeżdża, wiesz? Ten technicznie bardzo fajnie zrobiony, charakteryzacja, poezja można by powiedzieć. Pamiętaj, to nie jest jakaś wielka produkcja, bo o ile jedynka miała budżetu bodajże 11,5, tak, 11,5 miliona dolarów, więc rzeczywiście całkiem sensownie, to dwójka miała budżetu tylko i wyłącznie już 8. Stwierdzono, no ja no, skoro dali radę za 11,5, mija kilka lat, to zrobią za 8. Jest taka scena, kiedy Chase ma sen, Chase, czyli oczywiście Anthony Edwards, czyli ojciec głównego bohatera, że Zowie go atakuje, ale budzi się w łóżku i odkrywa, że jego sen jest prawdziwy. No rzeczywiście to akurat dosyć często jest stosowane. Oczy Zowiego zdają się eksplodować, takie oczywiście efekty specjalne. Zowie warczy i rzuca się, a jego zęby i szczęki trzaskają, kłapią i to jest rzeczywiście dobrze, dobrze zrobione. No i to akurat było zrobione w większości z prawdziwym psem, ale oczywiście w cięciach, bo to rzeczywiście było pomontowane. Pies naprawdę warknął do kamery na polecenie swojego trenera. Oczywiście trener ponownie był dublerem aktora, a to była dla psa zabawa, gra. No to rzeczywiście się wygłupiał, a to, że potem już oczywiście w postprodukcji dołożyli warknięcia i tak dalej, inne rzeczy, więc jest normalna sprawa. Chase strzela do Zowiego, a Zowie ucieka, skacząc przez zamknięte okno sypialni, gdy szkło oczywiście leci, trzaska się i rzeczywiście jest hardkorowo. No i oczywiście strzały również były dodane w postprodukcji, natomiast okno było jak najbardziej prawdziwe, ale to nie jest nagle tak, że dali psa skacz przez okno. Nie, nie, spokojnie. Jeżeli chodzi o szkło, to jest to tak zwane szkło cukiernicze bodajże, tak, że no po prostu no, z takiej masy cukrowej jest zrobione, więc spokojnie. Jeżeli chodzi o drewno, to to jest drewno balsowe, tak, balsowe, balsamowe, jakoś tak to się nazywa, ono jest specjalnie nacinane, więc nie ma problemu. Także pies został wytrenowany, że najpierw skakał, trener pokazywał mu, że musi przeskoczyć przez normalne okno, potem oczywiście okno było z tym szkłem cukierniczym i tak dalej, i tak dalej. Więc rzeczywiście tutaj akurat byli ludzie od Stowarzyszenia Zwierząt i tak dalej, i tak dalej, więc żaden zwierzaczek nie ucierpiał, czy też właśnie mowa o piesku, czy to już oczywiście mowa o królikach, których tutaj dosyć dużo jest i no w pewnym momencie są skurowane i to tak nie wygląda akurat dobrze, no ale to nie jest nic akurat dziwnego. Więc zwierzątka stanęły naprawdę na wysokości zadania. Dodatkowo, jeżeli tutaj pomyślisz, masz psa, którego ucharakteryzujesz, dodatkowo, które potem w postprodukcji wrzucisz efekty dźwiękowe, efekty wizualne i tak dalej. Pamiętaj jeszcze, nie CGI, bo akurat to jest 92 rok, więc akurat to nie wyglądało jeszcze aż tak dobrze z komputerami, jak najbardziej. Więc no, dało radę zrobić to fajnie i tak, jak najbardziej, ten techniczny film bardzo mi się podoba, wiesz, bo rzeczywiście Nieważne, czy mówimy o tym, jak wygląda Clancy Brown, kiedy już oczywiście wraca, czy jak wyglądają zwierzaki, ale to naprawdę jest zrobione dosyć fajnie. Widać, że chyba większość budżetu poszła właśnie w tym kierunku. Stwierdzono, że okej, tutaj musi być dobrze, tutaj musi być mocno, tutaj musi być ciekawie. Więc rzeczywiście jestem zadowolony. W ogóle kolejna scena, kiedy to Zowie próbuje, czyli ten piesek, włamać się do klatek z królikami. No i akurat tutaj jest tak zrobione, że gdzieś tam bodajże pod prądem te klatki są, żeby on tam nie skakał łapami, bo to rzeczywiście się zdarzało i tak dalej, i tak dalej. Gaz rzekomo wyposażał klatki podpięte były pod prąd, który ma porazić każdego, kto dotknie. Psa nauczono pchać właśnie przedmiot, czyli po prostu stawać łapami, który wyzwala iskry efektu specjalne, które były tylko wizualne i nie poraziły psa. Więc jak widzisz, tutaj było rzeczywiście, musiało wszystko być dopieszczone jak najbardziej, więc tutaj aktorsko, technicznie jest rzeczywiście bardzo, bardzo ciekawie. Jeżeli chodzi, jak mówiłem wcześniej, o nawiązania, tak, no jest ich kilka. Ta Ali Creed, która miała się pojawić, no finalnie nie ma jej. Jest jak najbardziej tylko coś tam mówią, wspominają chłopaki, że no wiesz, ale ta dziewczyna, która tam przeżyła, ona gdzieś tam jest tam w szpitalu w psychiatrycznym i może rzeczywiście się pojawić, wcale byśmy się nie zdziwili. Tak patrzą, no okej, no w porządku, jak się tam rzeczywiście jest, ale ponieważ mamy już Edwarda Furlonga, więc jest sytuacja, pewnie, że tak, bo tam jego matka nie żyje, ktoś mu coś rozkazuje, a on rzuca tekst, który, jak myślisz? No pewnie, że tak, musi być tekst z Terminatora, You're not my mother. Co prawda tam mówi w Terminatorze mówi do Todda, You're not my father, Todd, nie jesteś moim ojcem, tutaj jest, nie jesteś moją matką, więc rzeczywiście jakoś tak to jest zrobione. Mówiłem wcześniej tak samo, że kiedy nasi bohaterowie, jest tak, że akurat postać grana przez Furlonga przynosi do szkoły kotka, no i oczywiście ten łobuz mu go zabiera, wsiada na rower i odjeżdżają i jadą, jadą, jadą sobie. No więc kiedy on zaczyna ich gonić, no to przejeżdżają koło tego domu, napisane jest Creed, więc my wiemy, że to jest oczywiście dom Creedów. Fabuła umiejscowiona jest 3 lata później mniej więcej, jeżeli chodzi o to, co się wydarzyło względem jedynki. Więc no tutaj jak najbardziej tak to jest zrobione. Więc tych wstawek, no powiedzmy, w pewien sposób są. Tak, jest tych nawiązań troszeczkę, żebyśmy to pamiętali. Tak, pamiętajcie, bo rzeczywiście kilka lat temu ten film był. No dobrze, skoro ten film był, on sobie dosyć fajnie poradził w kasach kinowych, no oczywiście też na VHS-ach, bo to rzeczywiście dawno, dawno tak było. Tak, też było dawno, dawno, dawno przed erą DVD, przed erą subskrypcji. Tak, jak najbardziej, przed erą subów na YouTubie, więc mam nadzieję, że akurat dasz suba, włączysz dzwonek z opcją wszystko, będzie mi niezmiernie miło. I to akurat było, no tak akurat zrobione, to sobie patrzę jeszcze na ciekawostki, ale to wszystko sprawia, no te wszystkie nawiązania do Terminatora, te wszystkie nawiązania do jedynki, że no nie jest Jakoś to w miarę sensownie poukładane, wiesz. No i jest kilka, jeżeli chodzi o straszenie, kilka jest scen, które mi się bardzo podobają. Jest na przykład jeden zwrot akcji, scena, kiedy no właśnie nasz tutaj kolega jedzie wraz z matką samochodem i goni ich ten policjant już z zombie, zmumifikowany. No w każdym razie ten, który już został pochowany na cmentarzu. Tak, ta scena mi się w miarę podobała. Może już nie samo wykonanie, ale sam koncept rzeczywiście bardzo dobrze to jest zrobione i to dla fabuły wygląda interesująco, wygląda intrygująco. To jest rzeczywiście coś, co sprawia, o kurczę, a czemu to tak, a po co? Głupio to wygląda jak najbardziej. Głupi jest pomysł co, gdzie, jak, ale sam koncept jak najbardziej jest w miarę ciekawy, więc nie jest źle. Również jest kilka scen typu, kiedy no, ten piesek skacze na tę klatki królików, no i Gus, czyli Clancy Brown bierze strzelbę i strzela do niego. Też byśmy się nie spodziewali, ale czemu tak, ale o co chodzi? No ale potem z drugiej strony spokojnie, skruch, to jest SMĘTARZ DLA ZWIERZĄT, to nie jest dla ludzi, to wiadomo, że musi być od zwierzaczka, musi się to wszystko zacząć. Nie ma żadnej osoby, można byłoby rzec, chociaż tak naprawdę ten jeden łobuz o to wszystko opowiada, ale nie ma takiej osoby, która by to, powiedzmy, tak jak ten starszy gentleman w jedynce, która by prowadziła, wiesz, jak taki, powiedzmy, duchowy przewodnik mówiący, co się może stać, co się może wydarzyć od A do Z i tak dalej, i tak dalej. Więc akurat w tym aspekcie nie jest super. Film, jak mówiłem wcześniej, budżet miał 8 milionów i zarobił 17. Więc nie zarobiono na nim zbyt wiele, ale też nie stracono, bo też pamiętaj, że 8 milionów to jest budżet produkcja, ale jeszcze nie ma tutaj oczywiście podanego budżetu na reklamę, ale też no załóżmy, że powiedzmy ze 2, może 3 miliony wydali, no to powiedzmy około 7-10 milionów mniej więcej ten film zarobił. Nie jest to powiedzmy najgorzej, no ale nie na tyle, żeby stwierdzono, ok, no to robimy trzecią część, bo rzeczywiście trzeba, bo rzeczywiście musimy. No nie wpadło to w oko aż tak bardzo, ponieważ no, skoro mamy nowy film, no to można by powiedzieć, ok, budujemy jakieś uniwersum, tak? Tam mieliśmy Creedów w jedynce, tutaj mamy inną rodzinę, więc może zrobimy to w ten sposób, że będzie to łączone, będzie to kombinowane, może po prostu kolejny odcinek tejże serii będzie o tym, że inna, nowa rodzina przyjedzie, no i stwierdzimy, że tak będzie. No to się wszystko wysypało, rzeczywiście to się wszystko wysypało i nie powstała żadna kolejna część przez wiele, wiele, wiele lat, aż do 2019, tak jak najbardziej, o tym będzie za czas jakiś mówione, ale Problem największy jest w Cmentarzu dla Zwierząt 2 taki, że mamy bzdurny scenariusz. To mi się wydaje jest klops, bo o ile już osoby wiedziały, jak to się będzie jadło technicznie, czyli jak to będzie, powiedzmy, musiało wszystko wyglądać, było już ogarnięte ze zwierzętami, trenerami i tak dalej, i tak dalej. Domyślam się, że też, ponieważ problemy były w jedynce z kotem, więc tutaj też zdecydowano na pieska, mimo że kotki się jak najbardziej pojawiają, ale akurat w dużo mniejszej ilości niż w pierwszej części. Koty się ponoć trudniej trenuje, tresuje, z psami jest dużo, dużo łatwiej, więc rzeczywiście no, tak jakoś tutaj wymyślono, że będzie. I te aspekty techniczne no, nie mogą sprawić nagle, że dostaniemy film super świetny, super rewelacyjny, tylko dlatego, że pies dobrze skoczył przez sztuczne okno i fajnie był ubrudzony czerwoną farbką i to wyglądało dobrze, a nasze postacie są po prostu totalnie od czapki. Nie wiadomo za bardzo, czy podążamy w kierunku Indian, nie wiadomo, czy podążamy w kierunku szatana, nie wiadomo, w którym kierunku to wszystko ma pójść i zamieniamy naszych bohaterów, bo studio nie chce dziewczynkę, tylko chce chłopaka, no bo jak najbardziej, bo on w tym momencie jest już gwiazdą. No był gwiazdą jak najbardziej, miał swoje 5 minut, które się skończyły później z filmem, w którym wystąpił wraz z Edwardem Nortonem bodajże. Tytułu nie muszę powiedzieć, bo akurat rzeczywiście nie specjalnie algorytmowi się to może spodobać. No jakoś tak to rzeczywiście może wyglądać. Ale film nie powala. Niestety nie mogę powiedzieć, żebyś obejrzał, bo że to jest rzeczywiście zacne kino. To jest takie kino, które można wziąć i odfajkować. Wiesz, tak, obejrzałem, dziękuję bardzo, nic więcej. Jeżeli chcesz zobaczyć, to w opisie, także w przypiętym komentarzu będzie link do tego filmu. Można go obejrzeć, kupić. Jest na Amazonie dostępny, więc jak najbardziej można zobaczyć. I no cóż, ten film na wiele, wiele lat zakończył tak naprawdę przygodę studia ze Cmentarzem dla Zwierząt. Kolejna produkcja, kolejny film w 2019 w ogóle tak naprawdę powstał tylko i wyłącznie dlatego, że studio dostanie, z perspektywy oczywiście drugiej części, dostanie list od Stephena Kinga, w którym pisze, że skoro przez tyle lat nie powstała żadna inna produkcja, dziękuję bardzo, kończą się prawa autorskie dla was i nie będziecie już mieli ich. Studio się przestraszyło, bo kurczę, skoro tak jest, no to mimo wszystko przecież przez te wiele, wiele lat jedynka i dwójka zarabiały cały czas jakieś tam pieniądze, bo wiadomo, że to nie jest tak, że wypuścimy film i koniec, dziękuję bardzo. No nie, aktorzy cały czas, aktorzy, kompozytorzy, wszyscy oczywiście otrzymują cały czas czeki z tantiemami. Kiedyś przecież rozmawiałem z Kenem Carpenterem, który występował w filmie Hellraiser 3 i mówił, że nadal wiele, wiele lat po premierze tegoż filmu on cały czas otrzymuje czeki, to się tak ładnie nazywa residue check, czyli po prostu czeki z tantiemami za to, że rzeczywiście wystąpił wiele, wiele, wiele lat temu, no ale to już jest troszeczkę inaczej wygląda niż w Polsce. W każdym razie Cmentarz dla zwierząt, Pet Sematary 2, nie, nie jest to dobra produkcja, niestety nie mogę tobie polecić, ale co mogę? Pewnie, że mogę. Jest kilka rzeczy, które mogę, na przykład tak, na tej liście znajdziesz mnóstwo kultowych horrorów, które warto obejrzeć, no bo są tam dużo lepsze produkcje, chociaż z drugiej strony są tam też dużo gorsze. Najlepiej obejrzeć samemu, przekonać się, bo w większości, tak, w większości warto.